Dzień dobry Państwu, proszę Państwa, witam z Mississaugi, ziemi Indian, i dzisiaj będzie o szkołach z internatami, bo oczywiście temat ten jest gorący nie tylko przez pożary kościołów, a no, wykorzystywany jest do niecnych celów. Proszę Państwa, szkoły z internatami, warto to sobie wszystko ułożyć, warto sobie poznać, jak to było. No, to jest pewien pomysł na asymilację Indian, czy też ludności rdzennej, czy też pierwszych narodów, jak tutaj się mówi. Proszę Państwa, w tamtych czasach, no, powstały one w wieku dziewiętnastym. Było czymś oczywistym, że kultura kolonizatorów, kultura Brytyjczyków, Francuzów jest wyższa. No, oferuje lepszą organizację pracy, technikę militarną i tym podobne rzeczy. No i w naturalny sposób Brytyjczycy uważali tych ludzi, których tutaj zastali, za, używało się wtedy takiego słowa dzikusów. Oczywiście dzisiaj jest to straszne. No i był, był problem, był problem, co zrobić z tą ludnością, którą zamknięto do rezerwatów, której tam obiecano różnego rodzaju prawa traktatowe, nie wszystkim. I no bo w końcu tutaj siedzimy na, na ich ziemi, to znaczy na tej ziemi, na której oni łowili. Z tym trzeba sobie też zdawać sprawę, że wiele z tych plemion to były plemiona no, takich nomadów, którzy przemieszczali się z miejsca na miejsce w poszukiwaniu zwierząt i tak dalej, i tak dalej. Także to też jest dygresja, że nie należy w taki, po polsku mówiąc, chłopumański sposób idealizować Indian, że oni tacy ekologiczni, że oni w zgodzie z naturą i tak dalej. I że tacy, tacy pokorni i bierni. To bardzo często byli bardzo wojowniczy ludzie. Tak czy owak, no był ten problem, że Brytyjczycy usiłowali zasymilować Indian poprzez jak gdyby edukację dzieci. I, w, i stąd ten pomysł na, to był pomysł państwowy, cały ten program to był program państwa na szkoły z internatami. Proszę Państwa, no to było tak jak, nie wiem, pan, jakiś magnat łożył na dzieci chłopskie, wyrywał je z domu i tak dalej, dawał im wykształcenie, one traciły swoją kulturę. No, podobny pomysł. I on był realizowany tutaj przez Kościół katolicki i również przez protestantów. Kościół katolicki chyba jest odpowiedzialny za pięćdziesiąt pięć, tak z grubsza mówiąc, procent tych szkół. W tych szkołach dochodziło do różnych rzeczy, to prawda, to znaczy dochodziło do takich samych rzeczy jak w poprawczakach w Polsce, we wszystkich tych instytucjach, gdzie ludzie dorośli mają władzę nad, nad dziećmi.
No ale z drugiej strony dzisiaj usiłuje się przedstawić to jako niemalże obozy koncentracyjne, w których siostry sadystki i, i księża pedofile tę te młodzież indiańską po prostu no, gnębili i torturowali. I ja myślę, że jeżeli Państwo by się zainteresowali tym tematem i prześledzili chociażby dokumenty tych wszystkich komisji, które powstały dla pojednania, no to się okazało, że jak powiedział to jeden z księży w Mississaudze, czym przypłacił stanowisko proboszcza, że były też i dobre strony tych szkół z internatami. Zresztą w tych szkołach z internatami była też o dziwo grupa polskich sierot, które tutaj przybyły z Afryki, no i nie miały się gdzie podziać i właśnie w ten sposób je zakwaterowano, uczono, przygotowywano do dojrzałości. Proszę Państwa, dzisiaj z tego tematu, który był znany od dawna, bo to nie jest tak, że odkrywa się jakieś nieznane miejsca pochówku dzieci. Te miejsca były znane od dawna, cmentarze były znane od, od dawna i umówmy się, to nie są jakieś zbiorowe mogiły, to są cmentarze. Nieoznakowane groby, no były kiedyś oznakowane, teraz nie są oznakowane, bo jeżeli się chowa kogoś z drewnianym krzyżem i, i napisan, napisem na tym krzyżu, to jest oczywiste, że po jakimś czasie będzie to grób nieoznakowany. To samo jest na wszystkich polskich cmentarzach, to samo jest na wszystkich miejscach, we wszystkich miejscach pochówku, gdzie groby nie są zadbane i się nimi nikt nie zajmuje. Tutaj w wielu tych miejscach te szkoły przestały istnieć, też budynki są opuszczone, różnie to bywa. W każdym razie, proszę Państwa, nie jest prawdą, że są to właśnie zbiorowe mogiły, nie jest prawdą, że są to groby, które zostały teraz odnalezione i nie jest prawdą, że te dzieci mordowano. To, to są wszystko kłamstwa wymyślone na użytek polityczny bieżącej polityki, bieżącej rewolucji, można powiedzieć, społecznej, która się odbywa. W każdym razie zrobiono z tego, co jest ciekawe, bicz na Kościół katolicki. Tak jak mówię, Kościół katolicki odpowiadał za nieco ponad połowę tych szkół z internatami. Program nie był Kościoła katolickiego. Kościół katolicki był, można powiedzieć, w dzisiejszej terminologii podwykonawcą programu, który no, był państwowym programem Kanady i to przez dekady całe. Bo proszę Państwa, no, też umówmy się, jaką dzisiaj szansę ma młody człowiek, który mieszka w rezerwacie, żeby się wykształcić. No, musi stamtąd wyjechać gdzieś. Dokąd? Jak? Kto się nim zaopiekuje? Jakie ma możliwości? Tu akurat opiekowali się nim, czy, czy nimi księża, zakonnice. Raz było to lepiej, raz było to gorzej. Nie jest tak, że jest to, tak jak mówię, że oddawano te dzieci do obozu koncentracyjnego. To, to w ten sposób nie można powiedzieć.
Bardzo wielu Indian prominentnych i zasłużonych i dzisiaj adwokatów i tak dalej przeszło przez te szkoły właśnie. Więc gdyby nie przeszli przez te szkoły, to prawdopodobnie by nie byli w tym miejscu, w którym są dzisiaj. Niestety zrobiło się z tego właśnie pałkę na, na Kościół katolicki. Moim zdaniem oczywiście to teoria spiskowa, dlatego że Kościół katolicki słabo, bo słabo, ale wciąż przeciwstawia się tej ideologii genderyzmu. Więc no, dobrze jest pozbawić Kościół katolicki autorytetu. I tak jak mówiłem, no, młodzież indiańska najbardziej się nadaje na, taki, na takich bojówkarzy nowej globalnej rewolucji. Łatwo jest tych ludzi wykorzystać. Ja bym sam, gdybym był tym arywistą nowego globalizmu, to, to pewnie bym no, tam mierzył, bo to są te zastępy, które, które można użyć do, do obalania starego systemu. A tak jak mówiłem, no cóż, proszę Państwa, to jest ziemia podbita, to jest ziemia skolonizowana, tu na tej ziemi, na której jesteśmy. I ci kolonizatorzy, <laughs> może to jest brutalne powiedzenie, ale nie wybili do końca tych, tej ludności, która, która tutaj była. Nie wybili do końca ze względu na swoje zasady, ze względu na swoje wartości, ze względu na to, że byli w większości chrześcijanami, że widzieli w tych ludziach ludzi, chociaż z drugiej strony można powiedzieć, że no, tak, takie plemiona jak Prusowie w, na, na ziemiach, które teraz należą do Polski, wybite do końca i zasymilowane przez Zakon Krzyżacki, przestały istnieć, a to też niby byli chrześcijanie. Tak czy owak, tych Indian tutaj wykorzystywano do różnych celów, również w wojnach. Również walczyli po wojnie w tysiąc osiemset dwunastym roku ze Stanami Zjednoczonymi. Także to jest wszystko bardzo skomplikowana historia, piękna historia, piękna w tym sensie, że jest to historia, o, jakby to powiedzieć, no jednak, yy, przepraszam za słowo, cywilizowania tych ziem. No w końcu yy, to, że Kanada yy, do tej pory, czy Stany Zjednoczone do tej pory są krajem mlekiem i miodem płynącym, to jest zasługa kolonizatorów, umówmy się wprost, no, niestety. Ich organizacji pracy, nie tylko dlatego, że oni tutaj ukradli tę ziemię, czy ukradli surowce naturalne, które w tej ziemi były, czy, czy są. Przynieśli nowe wartości, nowy sposób życia, nowy sposób organizacji pracy. No i to doprowadziło do, do tego, w czym jesteśmy dzisiaj. Czy to jest dobre, czy nie, możemy się spierać, ale to znów, gdyby nie sądy białego człowieka, gdyby nie sądy sprowadzone tutaj przez ten system prawny, który przyniósł biały człowiek, no to Indianie by nie mieli gdzie dochodzić swoich praw. To by było prawo pięści. Proszę Państwa, szukając Jedności, szukając zgody, pokoju, szukając, było nie było przebaczenia. Myślę, że ta ścieżka, którą dzisiaj obrano, te, tej kultury, te, tego nowego marksizmu kulturowego, tego no, jak gdyby przepisywania historii tego kraju, całkowitego potępiania w czambuł tych wszystkich ludzi, którzy ten kraj stworzyli, no to jest ścieżka prowadząca do konfliktu, to jest ścieżka prowadząca właśnie do wojny, a nie do tego, żebyśmy tutaj stanowili jedno. Tych rzeczy nie można nakazać, tych rzeczy nie można zmienić pociągnięciem pióra czy napisaniem jakiejś ustawy. To są rzeczy, które, nad którymi trzeba pracować, ale trzeba też dzieciom indiańskim, dzieciom rdzennym dać szansę pokazać, dać wartości przede wszystkim, dać tę możliwość właśnie kształcenia się, edukacji. No, szkoły z internatami, jak się okazuje, były złe. No to co w zamian? Jak im pomóc? Proszę Państwa, nie dajmy sobie łatwo podkręcać uczuć, negatywnych uczuć, złych uczuć. Ja myślę, że każdy człowiek, normalny człowiek powinien najpierw poczytać, najpierw rozeznać sprawę, samemu wyrobić sobie pogląd, a nie dawać się właśnie nakręcać różnego rodzaju macherom od, od manipulacji społecznej, różnego rodzaju arywistom, różnym takim nowym bolszewikom, jak to, jak to nazywam. Trzeba, no, być mądrym, trzeba krytycznie myśleć. Świat jest piękny, proszę zresztą popatrzeć dookoła, ciekawy, warto w nim żyć, życie jest piękne, warto go poznawać, no i warto w nim myśleć. Do następnego razu. Mówi Andrzej Komuch.